Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was w, e, w reading vlogu, a właściwie w takim wieczornym vlogu i od razu chciałabym się wytłumaczyć, <laughs> że nagrywam ten wstęp trzeci raz. Em, niestety jak już coś się ma psuć, to się psuje wszystko. E, z rzeczy, które się dzisiaj popsuły, otóż, e, plan był taki, że dzisiaj miałam zarwać sobie nockę, taki, taki był ogólnie plan, mm, zarwać sobie nockę tak, żeby przeczytać książkę do współpracy. Niestety ks-, zapomniałam książki w aptece. Zostawiłam ją przy swoim stanowisku, z którego później wyszłam i dlatego już do niego później nie podeszłam i zapomniałam całkiem o niej. Także niestety, ym, dzisiaj opowiem Wam o innej książce. Mm, zrobiłam podmiankę. Akurat miło się złożyło, że obie książki zaczęłam czytać w tym samym czasie. Także już mam przesłuchane połowę Dziewczyny z Przeklętej Wyspy i to właśnie z wydawnictwem S Q N w ramach współpracy powstaje ten film. E, także jedna rzecz, którą zepsułam, to był fakt, że zapomniałam o książce. Druga rzecz, która niestety, em, się trochę popsuła, to fakt, że, em, aparat zaczął nam świrować, więc niestety muszę to nagrywać telefonem. E, nie wiemy, co się z nim stało, trochę się martwię, no bo mimo wszystko nowy aparat to byłby duży wydatek. E, no ale, y, miejmy nadzieję, bądźmy dobrej myśli, tak? E, także takim sposobem jest czterdzieści minut po północy, dnia, którego prawdopodobnie oglądacie ten film. Ja, e, będę robiła rosół i to ma być jedna z rzeczy, <laughs> która będzie mnie trzymała, mm, abym nie zasnęła, e, czyli fakt, żeby ten rosół faktycznie wyszedł dobry. A druga rzecz to to, że chciałabym dokończyć tę książkę. Zostały mi dwie i pół godziny, a o czym ona jest, to za chwilę Wam opowiem. E, także miejmy nadzieję, że ten vlog jako tako wyjdzie. Jeżeli chodzi o przebitki, które będziecie widzieć, to są one z ostatnich dwóch tygodni, em, bo byłam w Poznaniu i byłam na targach książki. Niestety, mm, tak jak sześć lat nagrywam, tak, e, nigdy jeszcze mi się nie udało nagrać takiego vloga, z którego byłabym dumna, takiego typowo targowego vloga. Bardzo zazdroszczę, e, Izie, książkowej babie, której się to w tym roku udało. E, no i mam nadzieję, <laughs> że mi też się kiedyś uda. E, póki co, no nie wiem, do siedmiu razy sztuka.
Pomachajcie, kochani!
I teraz.
Ho, ho, ho!
Od wielu, wielu lat nie nagrywałam już e, telefonem, <laughs> więc bardzo dziwnie się czuję, nie mając podglądu, mimo że raczej z niego nie korzystam, bo jak nie mam okularów, to w ogóle się w niego nie patrzę. To na przykład w tym momencie nie mam pojęcia, czy dobrze siedzę, czy nie mam uciętej głowy, e, więc liczmy na to, że nie. Jest godzina druga czternaście, e, rosół się gotuje, bardzo ładnie mi pachnie. Jedynym minusem robienia rosołu w domu jest fakt, że bardzo ładnie nim pachnie, a jeszcze nie możecie go jeść, bo jeszcze nie jest gotowy. E, a powiem Wam szczerze, że naprawdę mam na niego ochotę. Aż jak o nim mówię, to czuję, jak mi ślinka cieknie. Ale przychodzę, żeby Wam opowiedzieć o Dziewczynie z Przeklętej Wyspy, czyli o drugim tomie Kronik Sąsiedzkich. E, od razu odpowiadam na pytanie, bo to pytanie na miliard procent się pojawi. Czy trzeba czytać pierwszy tom, żeby czytać ten tom? Sugerowałabym jednak, żeby znać pierwszy tom. Jeżeli chodzi o tom półtora, to niekoniecznie, bo tam to jest, jeżeli dobrze pamiętam, to jest zbiór opowiadań i tam w ogóle jedno opowiadanie to jest trochę przepisanie Kronik Sąsiedzkich tomu pierwszego, tylko że inny bohater jest tam główną postacią. I to, co chciałam powiedzieć, to to, że moim zdaniem warto jest też znać tą podstawową trylogię o Nikicie, tą, która się kończy, tam zaczyna się dziewczyną z dzielnicy cudów, kończy się chyba Diabelskim Młynem, dlatego że tutaj są nawiązania do tego. One są minimalne i szczerze mówiąc, jak się nie czytało, to się ich praktycznie nie widzi, natomiast moim zdaniem trochę lepiej mam wrażenie, że Aneta Jadowska, wiedząc, znaczy zakładając, że my już znamy Nikitę, nie przedstawia jej nam tak dobrze, jak to robiła w podstawowej trylogii. Przez co osoby, które jeszcze nie czytały historii o Nikicie, mogą się czuć trochę zagubione, mogą się czuć, że ta ekspozycja postaci trochę kuleje. I faktycznie możliwe, że tak jest, z tym, że w stu procentach rozumiem, z czego to wynika, no bo typowo wynika to z faktu, że po prostu ja jako czytelniczka, która sięga po każdą możliwą książkę Anety Jadowskiej, znam tą postać, więc dla mnie nie jest niczym nowym i szczerze mówiąc, gdybym miała czterysta pięćdziesiąty raz słuchać o cechach Nikity, to pewnie bym się zmęczyła.
E, fakt jest przypominane i mamy, zresztą na początku są dosłownie kilkuzdaniowe przypomnienia tego, co się wydarzyło w pierwszym tomie, z czego powodu w sumie się bardzo cieszę, bo mm, chyba minęły już dwa lata od czasu, jak czytałam Kroniki Sąsiedzkie. Wydaje mi się, że w ogóle jeszcze je na kanale y, też je tutaj recenzowałam i mam wrażenie, że to już było dwa lata temu, więc y, no, trochę czasu minęło, to na pewno. E, no i jeśli chodzi o dziewczynę z Przeklętej Wyspy, to tutaj mamy historię Nikity, która ponownie niestety zostaje wciągnięta w tą, e, do pracy mamy, która, do której trafia pewien mężczyzna chcący, mm, proszący o Nikitę, że to Nikita ma pomóc mu odzyskać córkę. E, Ona, ta matka oczywiście, jako że ona jest bardzo przekorna i nie za bardzo lubi się z Nikitą, postanawia wysłać osiem innych osób, które sobie nie radzą i umierają. No i w koniec końców sięga po pomoc swojej córki, czyli Nikity, i ona wchodzi nam na scenę. Ma znaleźć córkę bardzo bogatego, bardzo zamożnego mężczyzny, nad którego rodem jest klątwa. Klątwa, która jest związana z greckimi mitami, także jeżeli lubicie takie dodatki, ja akurat za nimi nie przypadam, ale one tutaj są, są minimalne, są też takie, są na tyle łatwe, że mam wrażenie, że nie musicie, wiecie, tam nie wiadomo jak się znać na mitologii greckiej, żeby je rozumieć, bo jest już dostępny na audiotece i jeśli chodzi o lektorkę, to jest to Laura Breszka, czyli jedna z moich takich dwóch ukochanych lektorek, zaraz obok Pauliny Holtz, która oczywiście czytała moje ukochane Lipowo. No i bardzo mi tutaj pasuje głos Laury Breszki. Nie jestem pewna, czy ona czyta każdy audio, każdy, każdą książkę Anety Jadowskiej, wydaje mi się, że nie. Natomiast no tutaj wyjątkowo do Nikity mi pasuje. Oczywiście są ilustracje Magdaleny Babińskiej, to nikogo na pewno nie dziwi. To jest już taka oczywista oczywistość, że jak Aneta Jadowska, to i Magdalena Babińska. Także może jeszcze na temat tego, czy ta książka mi się podoba, czy też nie, się nie będę do końca wypowiadała. Mogę Wam powiedzieć, że pewnie to wiecie, Nikita nie jest moją ulubioną postacią. Ja jakoś tak wyjątkowo mocno lubię Katię, lubię mm, Witkacego, natomiast Dora i Nikita są dla mnie zbyt mocnymi bohaterkami, to znaczy ja bardzo lubię takie bohaterki, ale to nie są takie bohaterki, z którymi ja bym się w stu procentach utożsamiała. To trochę ten sam case, że ja czasami widzę zbyt dużo siebie w nich i to mnie <laughs> denerwuje. Także tyle. Jeszcze mi zostało półtorej godziny, także czterdzieści pięć minut na przyspieszeniu. No i wypowiem się może, jak zakończę, jak zobaczymy, jak to się skończyło. Jeszcze nic Wam nie zdradzam. E, Także tyle, jeżeli chodzi o tę książkę. E, Gdyby się z Was ktoś interesował, co czytam ogólnie w papierze w tym momencie, e, to chyba nic. Aha, nie, wiem. Zaczęłam książkę Eli. Mm, I może się nie będę tutaj wypowiadała na jej temat, bo chciałabym nagrać osobny film, w którym znowu oceniam książki influencerów. Chciałabym, żeby tam właśnie była książka Eli, chciałabym, żeby tam była książka Okonia w sieci i, i jeszcze ktoś ostatnio napisał książkę. Ostatnio jak się nad tym zastanawiałam, to miałam jeszcze trzecią propozycję, ale e, wiem, chodziło mi o drugą książkę Agaty Gładysz, czyli Eli i Mat. Chcę zobaczyć, czy poziom Aurory się utrzymuje, czy też jest lepiej, czy też jest gorzej. Um, także już Wam trochę zaspoilerowałam kolejny film, który się pojawi, ale um, ten, kto ogląda wszystkie filmy, będzie wiedział. E, także ja teraz idę. Po prostu czuję, jak mi ślinka cieknie, jestem tak głodna. E, nie wiem, chyba idę z tego pokoju, żeby nie wąchać tego pięknego zapachu e, zupki. Chciałam tylko powiedzieć, że ja już jestem chyba za stara na czytanie do trzeciej w nocy. Ale przynajmniej rosołek sobie dobry zjadłam i teraz mam pełny brzuszek i mogę iść spać. Jasiek! Jasiek! Jasiek też chciał mieć pełny brzuszek, bo zaczął lizać nam e, miski po rosołku. A tłuściutki był. <laughs> No się śmieję sobie.
Tłusty jak Jaś.
Jasiu nie jest tłusty.
Jasiu jest konkretny. Treściwy jak zupa.
A on?
Głupi.
On jest słodki jak M M M-sy, które jedliśmy. Bo rosołek doprawiliśmy M M M-sami.
Coś jeszcze chcesz?
Nie, ja już nie wiem.
Spać chcesz iść, dobra.
Ja nie wiem już, co mam mówić.
Nie opiszesz swoich nowych kapci z alpaki?
A właśnie, mam nowe kapcie. Są to kapcie z Owca Sklep. Są niby z alpaki i niby z wełny. Ale ja się nie znam na składach, więc wam nie powiem, czy serio są z tego. Takie o. Taka podeszwa. Ogólnie myślałam, że będą mnie denerwowały, bo one są takie... Jak się ich dotknie, to się wydaje, że są twarde. Takie, jak to nazwać? Kujące?
No, nie są delikatne.
No nie są, a jak się już założy na stópcie?
Ale czuć, że to jest ze zwierza moim zdaniem.
Tak? Nie są z AliExpress?
Czuć. Alpaka, alpaka nie jest taka mięciusia.
No tak było na stronie, czy to prawda, to ja nie wiem, no. Ej.
Pewnie chiński produkt.
No właśnie też się martwiłam, bo szły z trzy tygodnie, więc jest taka szansa. I tu Owca Sklep.
Dobranoc.
Good night.
Kupiłam nam po ciastku z wróżbą w Żabce i będziemy otwierać.
Stresuję się. Uwaga! W Halloween znajdziesz swojego zaufanego przyjaciela, który zawsze będzie milczał. Przed chwilą powiedziałam, że strasznie irytują mnie dźwięki takie, a Marcin cały czas śpiewa i jakby...
Marcina.
No cóż.
You have to sh...
Dzisiejszej nocy jeden z twoich przyjaciół zmieni twoje wyobrażenia o halloweenowych żartach. Ciekawa, ciekawa wróżba.
Wysmaruję cię pastą do zębów.
Mhm.
Uuuu.
Znajdziesz pole dyniowe w Halloween, na którym będziesz spać. Oh, no thank you.
<laughs> Pa, pa! Do widzenia!
No! Coroczne zdjęcie z zapiekanką okrąglaka w targu w Krakowie musiało być. Przychodzę do Was trochę już z podsumowaniem, bo raczej już nic dogrywać nie będę. E, filmu, który <laughs> chyba pierwszy raz nagrywałam tak film, że siedziałam po prostu do czwartej w nocy, żeby coś przeczytać, żeby mieć o czym z Wami porozmawiać. Bardzo mnie to cieszy, to znaczy świetnie się bawiłam. To wcale nie był taki, taki zły pomysł. Chociaż fakt jest taki, że się nie do końca wyspałam, a niestety na trzynastą muszę jechać do pracy, a jeszcze muszę jechać do tamtej apteki, w której zostawiłam książkę i muszę kupić jeszcze jedną rzecz, także musiałam wstać wcześniej, niż bym tego chciała, bo prawdopodobnie gdybym mogła, to bym do tej dwunastej pewnie spała. Ale przechodząc do książek, mam tu pod ręką dwie, które ostatnio udało mi się przeczytać. Pierwsze to jest Koniec z Edim z wydawnictwa Pauza. To jest książka, która już od dłuższego czasu była na moim T B R-ze. Wynikało to z tego, że ja po prostu muszę mieć ochotę na pauzę. No i zabrałam się za nią. Ona jest dosyć krótka, była z mojego losowanego T B R-u na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jak wiecie, czytanie książek z tego T B R-u nie idzie mi zbyt dobrze. Natomiast no, ze dwie przeczytałam, <laughs> więc jest to na pewno więcej niż, niż jeszcze miesiąc temu. Koniec z Edim to jest historia trochę taka autobiograficzna autora, który wychowywał się w rodzinie bardzo no takiej powiedziałabym raczej dysfunkcyjnej, może nawet nie, że patologicznej, chociaż tam też takie elementy jak bicie były. Bicie, krzyk, rozwiązywanie problemów w taki, a nie inny sposób. I my poznajemy jego historię. I o ile gdyby ktoś mi tak opisał tę książkę, to ja nie byłabym nią zainteresowana. Tak, jako że to była moja druga książka autora, to byłam bardzo ciekawa, dlatego że czytałam Zmagania i metamorfozy kobiety, też tego autora, i byłam w szoku, jak on plastycznie potrafił taki temat zawrzeć na kilkudziesięciu stronach, bo tam to chyba nawet nie ma stu stron, on ma jakoś siedemdziesiąt, coś takiego. No i tu w sumie w przypadku Końca z Eddiem jest bardzo podobnie. To jest krótkie, ale to jest bardzo treściwe. Fakt faktem, no ja bym może chciała niektóre rzeczy mieć bardziej rozwinięte, ale z tego co wiem, one są bardziej rozwijane w innych książkach autora, także tutaj no muszę przyznać, że jestem bardzo miło nią zaskoczona. Na pewno nie sądziłam, że aż tak mi się spodoba. Ehm, także z pewnością będę czytała inne książki tego autora, bo czuję, że jego styl jest tym, co mi odpowiada. I cegła. Ogromna cegła. Słowa światłości. Przesłuchałam, e, przesłuchałam tego pięćdziesięciogodzinnego audiobooka. E, mój plan na słuchanie Archiwum Burzowego Światła po raz drugi jest taki, że słucham go tylko w momentach, kiedy e, skupiam się na innej rzeczy, tak w stu procentach, a nie, że na przykład e, nie wiem, sprzątam albo jestem na zakupach, bo ja ta, w takich sytuacjach też słucham audiobooków, albo jestem na spacerze. Na spacerze też ja czasami odlatuję myślami, a przy archiwum niestety nie można tego robić. No i jadąc samochodem oczywiście przesłuchałam lwią część tej, tego audiobooka. I ja wiedziałam, jak się kończy, bo pamiętałam to, co tam jest pod koniec, ale już w którymś momencie, jak tak, tak słuchałam i słuchałam i sobie nawet już w pewnym momencie podejrzewałam, że ja sobie wymyśliłam to wydarzenie, ale na szczęście przyszedł epilog i się wydarzyło to, na co tak mocno czekałam. Jeśli chodzi o samą książkę, no to niestety, jak to przy Sandersonie bywa, przez dłuższą część jest ona bardzo rozwlekła i to e, aż męcząco rozwlekła. Mm, także w stu procentach rozumiem, jak ktoś mówi, że ta książka mogłaby być krótsza. Z drugiej strony ja nie do końca widzę te fragmenty, które można by usunąć. Jednocześnie mam takie poczucie, że inni autorzy by to trochę bardziej skompresowali, nie byłoby to aż tak długie. E, także Słowa Światłości, e, tak jak wydawało mi się, że Słowa Światłości są moim ulubionym tomem dotychczas, tak mimo wszystko e, w tym momencie uważam, że Droga Królów jest tym tomem, ze względu na Most Czwarty i na te relacje, które się tam zawiązały. One są mi bardzo bliskie, e, mam wrażenie, że w tym momencie nawet bliższe niż e, Shallan i zdobywanie jej Jej edukacja po prostu. E, także no jestem bardzo z siebie dumna, że mi się udało to skończyć. E, no i niedługo mam nadzieję zacząć Dawcę Przysięgi. To znaczy jeszcze oczywiście Tancerkę Krawędzi, e, czyli tom dwa i pół. E, I ja o tym mówiłam e, w podcaście, będę o tym mówiła z Adamem Mirkiem, że ja e, za, po raz pierwszy czytając na miliard procent nie wyłapałam, że Zwinka pojawia się w jednym z interludiów Słów Światłości, a później mamy ją jako bohaterkę Tancerki Krawędzi. E, ale to jest taka, taka po prostu dodatkowa informacja. E, także to jest to. No i oczywiście Dziewczyna z Przeklętej Wyspy Anety Jadowskiej. E, audiobook jest super, jest fantastyczny. E, fakt faktem, no ja się w sumie nie spodziewałam niczego innego. Bardzo się cieszę, że Laura Breszka właśnie czyta te, te książki. Ona fantastycznie pasuje do tych bohaterek, jej głos jest no, idealny po prostu. Te powieści Anety Jadowskiej, te, w których mamy taką bardzo hardą bohaterkę, one są dosyć do siebie podobne konstrukcją. To znaczy Katia jest nieco inaczej skonstruowana, mam taką, mam takie wrażenie. Ta e, powieść, w ogóle powieści o Nikicie i Jodorze, trochę bardziej przypominają kryminały w świecie urban fantasy. E, czym one właściwie są? <laughs> Bo to jest urban fantasy i mamy tam zawsze zagadkę do rozwiązania. Z tym, że e, Katia miała jeszcze dodatkowe elementy, takie poboczne powiedziałabym, a mam wrażenie, że w Nikicie tego trochę brakuje. E, chociaż muszę przyznać, że samo zakończenie i taki element, no nazwałabym to alegorii, może alegoria to jest złe słowo, ale takiego, mm, takiej metafory, którą zrobiła Aneta Jadowska dotyczący bestii, którą każdy z nas w sobie ma i trochę bardziej takiej um, bezpośredniej formy, czyli faktycznego posiadania bestii w sobie, no jest po prostu fantastyczny. Ja mam wrażenie, że ta, ta końcówka była, miała podwójne brzmienie e, i absolutnie się z nią zgadzam. Uważam, że była naprawdę świetna. E, uważam, że e, jest bardzo znacząca i jest taka, no mnie ruszyła, muszę przyznać, że mnie ruszyła. E, z czymś, z czym się zdziwiłam, to faktem, że nie było podziękowań. E, I wydaje mi się, że to jest w ogóle chyba pierwsza książka Jadowskiej, gdzie nie było podziękowań, albo, albo może ja jeszcze jakieś nie kojarzę. Tak czy inaczej, e, to co zauważyłam chyba na targach, to jest to, że dedykacja jest mojej wiosce Justynie i Gosi, Paulinie, Marcie, Magdzie i Milenie, dzięki którym ciągle jestem. I mam wrażenie, że to jest bardzo podobne, bardzo podobna dedykacja do tej, którą mamy w najnowszej książce Mileny Wójtowicz. Tej z taką, taką dziewczyną, bo ja mamie ją kupowałam i chyba tam patrzyłam na to. I uważam, że to jest super, bo tak widać, że te autorki faktycznie ze sobą rozmawiają, że to nie jest tak, że wiecie, że każda walczy o czytelnika, tylko serio jest gdzieś ta braterskość w nich. E, siostrzeństwo właściwie. E, no, także bardzo jestem miło zaskoczona. Wydaje mi się, że ten drugi tom podobał mi się bardziej niż pierwszy, e, chociaż ja zawsze jestem taka bardzo, bardziej mm, krytyczna wobec Nikity.
Natomiast y, mimo wszystko bawiłam się, no naprawdę bardzo dobrze się bawiłam i e, już nie mogę się doczekać kolejnych tomów e, i historii o Nikicie, w ogóle kolejnych e, książek Anety Jadowskiej, bo to są dla mnie takie no cudowne odskocznie, wiecie, to nie są książki, od których mogłoby się, nie wiem, nie wiadomo czego wymagać, to po prostu jest fantastyczna rozrywka, która ma e, elementy trudniejsze, elementy bardziej brutalne, ale jednocześnie no, jest czymś, czymś bardzo bliskim memu sercu. I jeszcze wracając na chwilę do tematu targów, które były w zeszłym, w zeszły weekend, bardzo Wam dziękuję oczywiście, każdej osobie, która... No, Tobie też dziękuję, chodź. Każdej osobie, która podchodziła po podpis, pogadać, przytulić się, to jest dla mnie zawsze bardzo budujące, zawsze mi się wtedy, że tak powiem, chce, zachciewa mi się. Byłam, prowadziłam również spotkanie z Okoniem w sieci w sprawie jego najnowszej książki, czyli Lato Dni Ostatnich, którą zresztą zaczęłam czytać. Boże, co ty tu robisz? Co to za świr? I też, i też fajne było to spotkanie, bardzo takie kameralne, że tak powiem, bo tam ani nie było jakiejś większej sceny, ani niczego takiego, więc byliśmy bardzo blisko z osobami, które nas słuchały. Także jeśli, jeśli przyszliście, to też bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję Marcinowi, który zaprosił mnie do tego, żebym prowadziła z nim to spotkanie. Zresztą to było chyba nasze pierwsze spotkanie z Marcinem w ogóle od sześciu lat, jak, jak prowadzę te Book Media, a możesz nie lizać? A, a Marcin no jeszcze dłużej ode mnie. Gdybyście się zastanawiali, czy jeszcze mi zostały zakładki, które wydrukowałam, to owszem, także prawdopodobnie jak będą rozdania, to będę je wrzucała do paczek. Zastanawiam się, czy nie zrobić też takiej, bo ta wersja, którą teraz miałam, była bardzo jesienna. Zastanawiam się, czy nie zrobić też wersji zimowej, ale o tym to jeszcze pomyślimy. Możecie dać znać w komentarzu, gdybyście chcieli, jeżeli Wam się podobały te zakładki. Chciałabym na pewno, żeby następne były na trochę twardszym papierze, bo te były moim zdaniem trochę zbyt takie wiotkie, ale no ja też się nie znałam absolutnie na tym. E, także myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało w takiej e, trochę <laughs> formie, która nie miało to tak wyglądać, ale niestety jak, jak coś idzie nie tak, to później wszystko idzie nie tak. E, także tak, to, to bardzo Wam dziękuję. E, no i tyle. Trzymajcie kciuki, żeby udało nam się naprawić aparat, <laughs> bo to dosyć istotne. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!